I witam w drugiej części poprzedniego odcinka, e, znaczy odcinka Craft Art e, o moich e, rzeczach e, z gumek Loom Bands, które zrobiłam. E, no i już może bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Pierwszą bransoletką jest taka e, żółto-pomarańczowa z e, koralikami. I swoją drogą nie przepadam za połączeniem neonowego pomarańczowego i neonowego żółtego, ale być może przez te różne odcienie koralików ta bransoletka mi się akurat podoba. Następną bransoletką jest taka jakby poczwórna, kwadratowa. Niestety tutaj mi się, tutaj mi po prostu pękła gumka i musiałam to tak związać i dlatego tak to brzydko wygląda. No ale to nic, taka różowo-fioletowa. Następną bransoletką, a właściwie nie bransoletką, tylko takim jakimś, taką jakąś zawieszką jest e, takie coś. Wygląda to troszkę jak kolczyk. Wiecie, to zawieszka od kolczyka. I po prostu nakładałam na krosno Monster Tail we wszystkie strony, e, we wszystkie strony e, gumki. Znaczy we wszystkie, no powiedzmy, nie wiem jak to określić. No i po prostu tak przykładałam, przykładałam, no i wyszło coś takiego. Przepraszam. E, następną rzeczą, e, bransoletką jest taka... E, i to jest coś, co jakby wymyślałam przez przypadek, gdyż, i tutaj na moment spuścimy z nią, ok, e, gdyż e, chciałam nauczyć koleżankę tej bransoletki, tą bransoletkę, jak się robi tą bransoletkę, ale zaraz do niej oczywiście wrócimy, e, ale coś mi nie wyszło, no i w sumie dobrze, że mi nie wyszło, bo udało mi się zrobić coś takiego i swoją drogą bardzo tą bransoletkę lubię.
Następną bransoletką jest um, właśnie to, co przed chwilą wam pokazywałam. I jest to bransoletka z tutorialu Paper Pastels, która chyba teraz nosi nazwę Ashley and Les. Jakoś tak. Ashley and Liz. Nie wiem niestety, jak to się czyta. Jest to taka pomarańczowo-fioletowa bransoletka. Niby mogłoby się wydawać, że te kolory do siebie nie pasują, ale na przykład mi się to podoba. Nie wiem jak wam. I tutaj ta środkowa część przypomina warkoczyk. I mam też taką drugą w innej wersji kolorystycznej, pomarańcz-, nie ma tylko pomarańczowa, zielono, różowa. I było ją dosyć trudno zrobić z tego powodu, że albo coś, dlatego że ja wtedy zaczynałam w ogóle tworzyć z tych gumek i em, jakby albo mi coś tam pękło, albo coś źle ponakładałam i robiłam tą bransoletkę sześć razy, ale jak ja się czegoś y, dotknę, jak ja coś zacznę, to ja muszę skończyć, więc y, tak, robiłam to sześć razy i w końcu się udało. Następną bransoletką jest y, coś, co, y, na co może będzie na moim kanale tutorial. Jest to taka bransoletka z takimi tu jakby groszkami, tak to nazwijmy. Biało, powiedzmy, że tęczowa, po prostu kolory się przychodzą i też ją bardzo lubię. Następna bransoletka to jest coś, co sobie wymyśliłam, ale potem się zorientowałam, że jakby już ktoś to przede mną zrobił, w sensie, że wymyślił taki wzór. No ale jest to taki potrójny splot, tak to nazwijmy, i w środku jest biały. Jest tu też taka zielono-czarna i ona przypomina mi napój, ogól-, ogólnie firmę Monster, a przynajmniej ten, przynajmniej ten podstawowy smak, nie wiem, nie znam się na tym. No po prostu przez połączenie tych kolorów. I jest to właśnie taka zielono-czarna bransoletka. Następną bransoletką jest coś, co chyba nazywa się bransoletką nieskończoności, bo w środku są takie małe nieskończoności. Takie ósemki po prostu. No i tak to wygląda.
E, następną już nie bransoletką, ale rzeczą jest taka e, sukienka. Jeśli zastanawiacie się, e, to nie przypomina sukienki, ale tu mamy spódniczkę, tu mamy, e, tu mamy jakby tę część od, od tułowia i ramionczkę. Chciałam zrobić kwiatka, ale coś tam poszło nie tak i wyszło coś takiego. Także mamy tutaj taką małą sukieneczkę. Następną rzeczą jest coś takiego i zastanawiacie się, co to jest. A to jest, proszę Państwa, również bransoletka, z tym, że taka troszkę dziwna. Um, zastanawiam się, jak tutaj to zrobić. Ok. Taka wygląda troszkę jak połączona, ale nie jest połączona. Są to takie po prostu cztery łańcuszki. I ostatnią już bransoletką na dziś jest, yy, jest no taka po prostu, yy, nie wiem jak to nazwać, yy, gdyż widziałam ją u koleżanki, jednak ona była taka wredna i yy, nie chciała mi pokazać, jak ją zrobić i męczyłam się chyba jakieś półtora godziny, jak nie więcej, yy, żeby jakby rozkminić to, jak to, jak to wszystko powinno być. I nareszcie wyszło, no może nie idealnie, ale wyszło. I bardzo się z tego powodu cieszę. No moim zdaniem ładnie wyszło. Ok, także to już byłoby wszystko. E, wezmę to jeszcze tak do siebie i, i no jest tego dosyć dużo. Około piętnastu tych rzeczy. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę. E, jeśli nie, to napiszcie w komentarzu, dlaczego Wam się to nie podobało. E, no i dzięki za obejrzenie. E, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!